Cześć, tu XHardX'a dziś kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj jesteśmy na moim drugim koncie i pogramy sobie bez chodzenia challenge. Polega to na tym, że nie możemy chodzić, a Mortisem, jak sami wiecie, gdy uderzamy jego atakiem, to Mortis się rusza. Dlatego myślę, że Mortis jest tutaj najlepszą postacią na ten challenge po prostu. Ale zanim zaczniemy, to oczywiście wbijajcie do klubu Mordy XHardX'a, to jest jak widać mój drugi klub, w którym jestem po prostu dowódcą na drugim koncie, do którego was serdecznie zapraszam od 7,5 tysiąca, a jeżeli macie 10 czy tam 11 tysięcy, bo nie wiem od ilu teraz jest, Mordy XHardX'a tu jest 100 na 100, od 11 tysięcy otwarty, to zapraszam was bardzo serdecznie. Lecimy po topeczkę, wiadomo, wbijajcie na mojego Instagrama, na mojego Discorda, możecie wysyłać donaty, do wszystkiego macie linki w opisie, dlatego tutaj widzę, że jeszcze coś jest w sklepie, darmowy Brawlbox, dlatego sobie otwórzmy go może. Uwaga, jest legenda, mamy legendę na challenge'u, dobra, wchodzimy sobie, Królewski Traktat, mapa bardzo średnia bym powiedział, bardzo średnia na tą mapę, nawet kiepska bym powiedział. No ale cóż, no zaczynamy, lecimy, zobaczymy jak nam to pójdzie. Wszystko się ładnie nagrywa. Wy oczywiście pamiętajcie o łapeczce w górę, jeżeli chcecie więcej challenge na tym kanale, oczywiście zostawcie subika. No i dobra, lecimy. Dzwona uderzcie, żeby żaden film was po prostu nie ominął. Widzę tam Franka, no trzeba uciekać, myślę, że trzeba będzie przykampić trochę w tych krzakach. O nie, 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 nie. Dobra, ja się tu przykampię. Jest bardzo średnia mapa, bym powiedział, bardzo średnia. A to tylko będę miał do uciekania, będę uciekał. Bo kurde, jak będę atakował, jakby było dużo krzaków, nie? To by było fajnie. Ale zobaczcie, nie, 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 Frank, idź, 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 Frank, idź, proszę. Ja nie chcę cię atakować, proszę! 8-bit, nie! Pieski, pieski, nie! Nie! Pieski! No i z dwóch stron, widzieliście jakie kundle. Mówię, widzicie jakie kundle, widzicie jakie kundle są, nie? Z dwóch stron psy zasrane, czemu tu Frank w ogóle przyszedł? Nie mam zielonego pojęcia. Takie są właśnie psy w tej grze. No i dobra, lecimy z kolejną rundą. Zobaczymy tym razem jak nam pójdzie. Widzę, że mamy tu już na początku skrzyneczkę. No jest kiepsko, no jest kiepsko. Jest bardzo ciężki challenge, bo tym bardziej, że Mortis to jednak psy. No nie, no jeszcze Dynamike, fajnie. Bardzo fajnie, naprawdę. Nie no, kurna, ja się tak cieszę. O, no będę unikał jego pocisków. Pajac głupi. No on we mnie nie trafi, nie? No co za typ? Że ja po prostu będę... Nie, co ja podchodzę pod pociski jego. Co ja robię?
Ty, jakby ja bym go ograł, nie? To co to by było? Ale ja... Patrzcie, jak go cisnę, patrzcie, jak go cisnę. Gościu nie wie, co ja robię w ogóle. <laughs> Ale easy z typem. Serio. Ale easy z typem. <laughs> Patrzcie, odpuścił, bo nic nie potrafi mnie strzelić, nie? <laughs> Haha, co za typ. Dobra. Dobrze, że to był ten. Jakby to był Barley, no to by było zdecydowanie ciężej. Ale tak można właśnie cisnąć sobie Dynamike'a, nie? Tak można właśnie go robić. Ale dobra. 6, 5 graczy. Kurde, troszkę przeczekaliśmy. To znaczy nie czekaliśmy, tylko unikaliśmy pocisków tak naprawdę tego. Nie, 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 idź, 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 bro. Ja jednak się cofnę może do krzaczka. Bo widzę, że już tutaj nie potrafią się strzelać, tylko muszą na mnie oczywiście, bo widzą, że robię challenge i wiecie, XHardX i od razu, nie? Od razu, nie? W fejmie od razu, kurde, tutaj, wiecie, muszę go zabić, nie? <laughs> Dobra, lecimy. 4 graczy. Brock dalej tutaj jest w tym miejscu, nie wiem, dlaczego on nie idzie na kogoś innego, tylko kurde sobie tu cały czas stoi, mimo że tu nikogo nie ma, o to chodzi. O, Poco i... O, dobrze, awczy tam, bo... Dawaj, Brock, podejdź tam i zabij ich, zabij ich. Dawaj, zabij tego Poco. No dlaczego on mu odpuszcza? Co ten Brock robi? Ja nie wiem. Co za typ w ogóle. Dobra, lecimy dalej. 3 graczy. Już mamy na plusie, już jest dobrze. Tylko żeby ten Brock poszedł na niego, nie na mnie, no kurde. Byłoby świetnie. Nie no, chyba cię posrało, gościu. <laughs> Haha, mogę unikać, z daleka mogę unikać, nie? Pocisków. Dobra. No, była lekka wpadka, ktoś wbił do pokoju, nieważne, już jesteśmy. Jak widzieliście, mamy plus 8, mamy drugie miejsce. Myślę, że jak najbardziej w porządku, tym bardziej, że no, jednak ten challenge jest bardzo trudny. No i oczywiście wywala z gry. No oczywiście. Może się tam napisać Supercell jeszcze, gówno tego nie naprawił, napiszę tam hejtujcie Supercella. No i dobra, lecimy. Kolejny meczyk. Lecimy. Zobaczmy, jak to pójdzie. Dobra, mamy Brawlboxika obok siebie. Zobaczcie, niby Mortis ma tutaj zasięg, ale i tak nie uderza tej skrzyni, nie? To jest bardzo dziwne. Bardzo dobra. Uderzamy, uderzamy. Zobaczcie, jak on mało bije, nawet 1000 nie bije. A to jest jeszcze na blisko. To jest przesadzone takie ścierwo, no bo jednak to jest na blisko i nawet 1000 nie bije, no to to jest przesada, nie? Na blisko postaci powinny właśnie dużo bić, no bo kurde muszą podejść, nie? Wiadomo. A to tak mało bije, masakra. Mimo że mam takie słabe pary, wiadomo, ale to jednak troszkę za mało bije. Powinno tak, myślę, że 1/3 więcej, albo nawet pół razy więcej po prostu, nie? Wiecie, o co chodzi. O nie, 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 proszę, nie, pieski, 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 pieski! No dwa kundle zasrane! No nie, no pieski, no zasrane kundle. O, oczywiście z dwóch stron, jak zwykle to bywa po prostu na showdownie. No i dobra, spróbujmy. Ostatni meczyk, zobaczymy, jak tym razem pójdzie. Mam nadzieję, że się teraz odkujemy.
Oczywiście nie może być psów, bo jak jakiś kundel mnie zobaczy, to jest po mnie automatycznie, dlatego powinienem się chować po krzakach. Ale nie chcę, żeby tak było, że nudno, że tak schowam się po krzakach. Musimy coś robić, nie? To sobie zbierzmy tą skrzynkę. Tylko oczywiście, no tutaj Mortis musisz... Zobaczcie, on, patrzcie. Mortis jest taki zbugowany, że zobaczcie teraz. Nie, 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 nie o to mi chodziło. Widzicie, on nic nie robi. On nic nie robi, widzieliście. Stoi, ale rozwala mimo to, nie? Dobra, lecimy. Jeden cubesik, 10 graczy. Niestety nic się nie wybijają. Kurde, zobaczcie, jak on długo jeszcze amunicję ładuje. On powinien, może jakby ładował szybciej zdecydowanie amunicję, no to myślę, że mógłby taki być Mortis, ale no... Damage powinien mu zwiększyć albo zdecydowanie szybciej, żeby przeładowywał, nie? To by było git. Dobra, Carl zabił 8-bita. Widzę, że coś tam na dole się dzieje. O, kruk, kruk. Jakby kruk tu podszedł, nie, to ja bym tak go zarąbał. No dalej. No nie, dlaczego Bibi mnie wykryła? Jak ten balon tu trafił, no kurde no. Dawaj go, dawaj go, dawaj, zaraz go dojadę, zaraz go dojadę. Nie, bo on już chce od razu HP. Nie zrobimy tego. Dobra, dawajcie tu, dawajcie, ciśnijcie się. Ja tu muszę się ukryć, niech tu się powybijają, wtedy mogę im tu wyskoczyć. Nie, Crow, Crow, idź stąd, idź stąd, Crow. Proszę, nie. No nie, co ja odwaliłem? Kurna, on się haczy o to gówno. Nie, najgorzej. No zobaczcie, jak on się haczy. Nie no, co za syf, co za syf. No ale chociaż +2, wiadomo. Dobra, teraz już serio, ostatnia bitwa. Kurde, chciałem mieć troszkę lepsze miejsce, no ale widzieliście. Dużo było obok mnie gości Rosa, tam Carl, tam nie wiem, Piper, Crow akurat musiał tu przyjść w ogóle, nie? Masakra, dlaczego akurat tutaj, nie? Jest tyle innych miejsc, a musiał akurat tu przyjść. Zobaczcie, mamy tutaj dużo power cubesów wokół siebie. No tylko, że zaraz piesek jakiś przyjdzie. Zobaczcie, nic nie robi i zadaje damage. Zobaczcie, Mortis się nie rusza. Totalnie, widzicie to? To jest takie dziwne bardzo, nie? Stoi po prostu w miejscu i zadaje damage. O, <laughs> Dynamike. Zobaczymy tym razem, jak pójdzie. Czy bardziej gościu ogarnie, bo tamten gościu pojedynczo strzelał i to był jego błąd. Powinien na przykład trzema pociskami naraz, w każdą stronę. I wtedy bym dostawał bułę, nie? A tak to po prostu randomowo strzelał, nie? I to nie miało sensu tak naprawdę. To, co on robił. Dobra, idź. Idź ode mnie. Idź ode mnie, typie. <laughs> Co on myśli? Że ja tu będę chodził za nim, biegał. Dobra, mamy dwa cubesy. Lecimy dalej. Szybciej, lecisz, bo tam cubes był, ale no niestety chyba jest za daleko, o ile się nie mylę, tam był cubes, nie? Nie wiem, już nie pamiętam, ale tak jakbym go widział, nie? Dobra. Nie no, Jessie, Jessie, proszę, nie idź tu. No kurde, no Jessie, no dlaczego tu? Psie głupi. No ale kundel zasrany, dlaczego na mnie przyszedł? Nie no, lecimy oczywiście kolejny meczyk, bo tutaj tak nie może być, że jakiś Jessie pies sobie przychodzi, może iść na tego Dynamike'a, idzie na mnie w ogóle, o co mu chodzi temu psowi głupiemu, nie? Masakra z tym kundlem.
Ech, widzicie, jakie są psy. Nawet challenge nie można sobie tutaj normalnie zagrać, bo już goście, oczywiście pieski muszą się reklamować na odcinku, muszą pokazywać swoje psiarstwo perfidne, nie? Masakra z nimi. Zobaczcie, jak ten O, zobaczcie, widzicie to? O, w ogóle nie uderza, zobaczcie, stoi. Widzicie to? Widzicie to? I rozwala skrzynię, nie? To jest takie dziwne bardzo. Dobra, lecimy. Zobaczymy, jak tym razem. Widzę, że na razie nikt w ogóle się nie strzela. Totalnie, 10 graczy, nie wiadomo, co oni robią. Wszyscy się chyba kampią po krzakach. Dlatego zróbmy to samo, myślę. W ostatnim meczu może przykampmy się trochę bardziej. O, Cubes tam jest. Cubes, ale kusi. Trzeba lecieć. Dwa Cubes, ale nie, ja tam nie zdążę, kurde. Szkoda. Naprawdę szkoda wielka. O, 6 graczy, bardzo fajnie. Dobra, mamy Cubesa. No i lecimy tutaj do krzaka. Przykampmy się może trochę. O, może trochę bliżej. O, popatrzmy, co tam się dzieje. 6 graczy. Jest tu ktoś? Chyba nie ma nikogo. Ale myślę, że możemy tu nie. Tam jest Barley. Z Barleyem lepiej nie zadzierać, bo jednak Barley robi robotę. Z bliska potrafi się bronić, nie jak Dynamike, bo jak tutaj Mortis podjedzie do Dynamike'a, to raczej Mortis jest pewny, że go dojedzie. A Barley... Widzicie tego psa? Widzicie tego psa? Widzicie tego psa? Nagle wyskakuje mi z krzaka. No nie, no zostaw, proszę, proszę. Proszę, zostaw, zostaw. Proszę. Kurna, proszę, zostaw mnie! Zostaw! Psie, psie! Widzicie, jaki kundle, widzicie? No ale dobra, czwarte miejsce. Oczywiście tutaj Poco pies. Tutaj nie pozdrawiam tego pana, tutaj jest kundel zasrany. Widzicie tutaj jeden z największych przykładów psów. O, pięknie Jessie, brawo, dziękuję ci Jessie. Pięknie, żeś dojechała tego Poco. Ma za psiarstwo, dostał też psiarstwem. Tak powinniście odpłacać właśnie psiarstwo takich kundli jak ten Poco. Nie pozdrawiam go, plus 5, fajnie. No i dobra, myślę, że challenge nawet dobrze wyszedł. Drugie miejsce, czwarte, piąte. Myślę, że nawet w porządku. No i co? Jeżeli chcecie więcej challenge, zostawcie łapeczkę, subika. No i co? Widzimy się po prostu w następnym odcinku. Hej!